Witam wszystkich w osiemdziesiątej piątej części Let's Play Dragon Age Początek. Jak widzicie, znajdujemy się w swoim obozie, a ostatnio zakończyliśmy yy, u krasnoludów. Yy, mieliśmy tam oddać parę questów. I teraz pewnie zastanawiacie się, dlaczego jesteśmy tu, a nie tam. Yy, od razu mówię, że tam nic nie robiłem, po prostu przyszedłem od razu tutaj. Więc tych questów nie oddawałem, więc ogólnie mówiąc fabuła, fabuła za wiele nie poszła do przodu. Ale i tak, i tak się bardzo sporo pozmieniało. Yy, mianowicie może zacznijmy od tego, że wyczyściłem sobie ekwipunek. Mam teraz, wydaje mi się, że nawet sporo miejsca. Yy, ulepszyłem sobie broń, doda-, dodałem runy. Dla nas i chyba bodajże dla Alistaira. Yy, gdzie jest Alistair? Jest Alistair. Jest Alistair, no właśnie. A i oczywiście porozmawiałem sobie z naszymi y, towarzyszami i wpłynąłem y, na ich poparcie dla nas. Y, na przykład Orgen miał minus dziesięć, teraz ma piętnaście. Dałem mu kilka prezentów i pogadałem z nim. A i to jest ciekawe, że on lubi alkohol. Nie wiem, czy to teraz będzie widać.
Czego ci trzeba?
Hmm.
O co konkretnie chodzi? W porządku.
No nie. On się zawsze przewracał pijany często.
Tak.
Chyba ze trzy razy mi się przewrócił. Z każdym z towarzyszy sobie porozmawiałem. I tak, i na przykład Sten ma teraz pięćdziesiąt cztery, Wayne ma sześćdziesiąt pięć, Alistair ma czterdzieści pięć, szkoda, że Alistair ma tak mało, Morrigan ma sto, a Le-, Lejan ma dwadzieścia cztery. Morrigan ma tak dużo, bo ponieważ jesteśmy parą. Dałem jej kilka prezentów, pogadaliśmy sobie i, i się przespaliśmy.
<laughs>
Hmm.
Jesteśmy w obozie, więc każda chwila jest...
Tak, tak, tak.
Hmm, być może.
Mhm.
Mam porozmawiać z moją kapryśną naturą i zdobyć dla ciebie odpowiedź?
Jak najbardziej.
O, a cóż to znowu? Przesłuchanie? Jak zamierzasz wydrzeć mi tajemnicę?
No, zaraz się dowiesz.
Tak, i teraz będzie pocałunek. Ciekawe, czy będzie taka scenka, jak idą do łóżka. Nie, nie będzie tego, ale było coś takiego, gwarantuję wam. I jesteśmy teraz parą. No niestety to się nie spodobało do końca Wayne, która twierdzi, że możemy spieprzyć sprawę, jeśli będziemy się za bardzo zajmować z Morrigan, a nie całą grupą, ale jej to wytłumaczyłem, jest dobrze. A sprawa z Lelian też jest skomplikowana, bo ja mam sporo prezentów dla niej, ale jeśli jej będę dawał prezenty i jej poparcie będzie rosło, to ona mi się będzie, będzie, będzie się coraz bardziej podobać i w końcu dojdziemy do takiego momentu, że będę musiał wybrać albo Morrigan, albo Lane. I niestety, któreś strasznie spadnie to poparcie dla mnie. Tego bym na razie nie chciał, więc sobie zostawmy to tak jak jest.
Tak? Trzeba ci czegoś?
No właśnie. Jakbym to poparcie było większe, to ona by się zaczęła coś tam miłe rzeczy dla nas mówić i takie tam. Takie tam, no i potem nie byłoby zbyt fajnie. O, i co dalej? No i dalej dzisiaj udamy się do wieży Maginów, bo mamy tam questa. Yy, no właśnie. Chcemy to zanieść, no bo tak stwierdziłem, że to zrobimy i przy okazji zahaczymy o obóz. Więc chyba to jest wszystko, co się zmieniło z najważniejszych rzeczy. I co? I lecimy, nie? Bez, bez przedłużania. Za wiele nie straciliście, to były takie dosyć nudne rozmowy i wręczanie prezentów, więc w sumie nic ciekawego. A jeszcze dowiedziałem się, że Wayne jest tak naprawdę martwa, którą przy życiu utrzymuje duch zaświatów. Jest sprawa dosyć e, kiepska, bo ten duch zaczyna słabnąć i Wayne też zaczyna słabnąć. Tak, niestety ona umrze, tak przynajmniej powiedziała. I następna sprawa, mamy już wszystkich tutaj chyba pomocników do wojny, więc coś wyczuwam wielki finał, ale zanim będzie ten finał, chciałbym przynajmniej ukończyć większość zadań pobocznych. Najlepiej wszystkie, ale zobaczymy, jak to będzie. A, e, pozmieniamy sobie teraz trochę skład. Na pewno weźmiemy Wayne.
Tak.
Na pewno weźmiemy
Tak. O!
yy, Morgan.
Szlak traf.
W rzeczy samej.
Morrigan, przepraszam, i Alistaira.
Tak.
Ja wiem, że Wayne jest często używana, ale ona jest po prostu świetna, więc sobie ją zostawimy. A Morrigan też jest dobra, zmiana w niedźwiedzia to jest mocna rzecz. Mm, powiedzmy, że może na razie do doków.
Okej. Ja sobie w dokach byłem już wcześniej, bo sobie testowałem wszystko. I, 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 i zaciekawiła mnie jedna taka sprawa. Korzeń śmierci, nie. Tutaj ktoś się modli, nie? Że tutaj jest tablica, znaczy worek. Ciekawe. Elfi korzeń jak najbardziej. Elfi korzeń, bo możemy z tego robić słabe okłady. Torba kolektywów magów, właśnie. A czy do ciebie coś mamy?
Dobrze znów cię widzieć.
I tu są zadania. I powiedzmy, że ja wszystko wezmę. Ja tego nie czytałem, ale ja już tak mamy, że jak zadania widzę, to staram się wszystko zrobić. O, kolektyw magów. Tak jest. Ale teraz zajmiemy się tym. I bez gadania. Yy, a jest, zajrzyjmy sobie tutaj. Czy coś tutaj będzie ciekawego, czy nie? Oj. Oj, oj, oj. Karczmarz, bardzo ciekawe. Podejrzany klient. Hm. Karczmarzu, co się dzieje?
Witaj ponownie w rozpuszczonej księżniczce. Co mogę ci dziś podać?
Hmm.
To pomysł mego ojca. Prowadził gospodę przede mną i nazwał ją tak na cześć mojej siostry. Była jego małą księżniczką.
Aha.
Księżniczka uznała, że wieś jest dla niej zbyt nudna i przeniosła się do Denerim. Bardziej tam wytwornie, mówiła. Cóż, znaleziono ją martwą, ograbioną ze wszystkich świecidełek, które ojciec kupił jej za swoje ciężko zarobione pieniądze.
No to nieciekawa historia.
Serce mego ojca nie wytrzymało i wkrótce umarł. Matka przestała jeść, a ja odziedziczyłem zmagającą się z kłopotami gospodę. Nazwa została.
Aha.
Taka to historia. Oczywiście. Czego sobie życzysz?
Dobra, ale dlaczego ty miałeś ten wskaźnik? E, to trochę dziwne. E, czy masz tu coś ciekawego? Elfi korzeń, jak najbardziej. Jak najbardziej. Amulet włócznia, wino. Wino też. Wino też. E, kolbę, ile my mamy w ogóle tego? O nie, nie, to nie tutaj. E, mamy ile? osiem i dwie kolby nam zostaną. To w sumie... W sumie możemy sobie dokupić sześć. I to wszystko. Dlaczego tutaj wskaźnik jest? To jest dziwne. I teraz wam pokażę, jak sobie yy, robię miksturki. Yy, Morrigan robi, ona ma na drugim poziomie, tylko nie wiem dlaczego dwójki nie mogę odpalić, tylko jedynkę.
A, sorki, sorki, zamyśliłem się. Okej. Dobrze. Dobrze jest. A, i jeszcze chciałem się pochwalić. Yy, a nie, fuck. Troszkę zjebaliśmy sprawę. Fuck. Troszkę zjebaliśmy sprawę z tego powodu, gdyż mogłem wziąć yy, Lane, bo ona miała otwieranie zamków na najwyższym poziomie. No sorki, tak dzisiaj będziemy sobie błądzić. Yy, ale chciałbym to powoli ogarnąć i chyba się cofniemy, no wybaczcie. Tylko kogo ja tam zostawię? Yy, kurde, Alistera? To bym miał defensywę, no bo ona strzela też z łuku. Aha. A Wayne, Wayne nas leczy, nie no, ona jest potrzebna, to jest... Fuck, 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 fuck. O, tak, zebrać drużynę.
Tak. W rzeczy samej.
Coś takiego, same kobiety? No to... Kurwa, wziąłbym Alistair, no przydałby mi się jakiś wojowniczek. No bo dwoje z dystansu i dwoje na przodzie. Ciężko, ciężko. Fuck, no ale chyba nie mamy wyjścia. Przynajmniej na razie niech tak zostanie, dobra. Co będzie, to będzie. Mam nadzieję, że sobie jakoś poradzimy. Z tego względu, że ona otwiera na naj... zamki na najwyższym poziomie. Yy... A i chyba się jej coś mi jebło. A nie, jest, jest, jest. Właśnie, mistrzostwo budowy urządzeń. Jest otwieranie zamków. Chyba, że coś mi się pomyliło, ale jest okej. I właśnie chcemy to nadrobić, bo jak wiecie, mamy masę zamkniętych skrzyń, w których, no, przynajmniej w jednej trzeciej było coś ciekawego. I teraz chętnie bym to posprawdzał. Hmm, od...
Tak, oczywiście.
List miłosny. No właśnie, list miłosny. Mamy zadanie z listami miłosnymi, chyba coś mi się kojarzy, nie?
Na co się tak gapisz? To nie można już się napić w spokoju?
Niezadowolony klient?
Szlag by to! Rozwodnione piwo, wilgotne wyra, rozklekotane stołki. Po co zawracać sobie głowę?
Dobrego dnia.
No tak.
Witaj ponownie w rozpuszczonej księżniczce. Co mogę ci dziś podać?
Hmm.
O...
No dobra. Dziwi mnie to troszkę, że tutaj ma znacznik nad głową. Ej, chodźmy, spadamy do wieży Maginów, bo w końcu dzisiaj nie dojdziemy. Jak będę sobie tak rozkosznie błądził tu i tam. A to przecież nie o to chodzi. Beczka. Nie. Hmm, ty nas tam zawieziesz, tak jest. Ha, no, same panie dzisiaj. Ciekawa ekipa, ciekawa.
Witaj ponownie, młodzieńcze. Chcesz się dostać do wieży?
O, tak.
A więc w drogę.
Za darmo to lubię. No, come on. Nie wiem, czy to przewinąć, czy zostawić. No w sumie to już, no, w sumie to już widzieliśmy, ale króciutkie. I do kogo my mamy się tam zgłosić? Do tej wieży? W tej wieży? Chyba pisało w zadaniu, zaraz się dowiemy. Okej. Aha, no. Ej. Aha, no to tak się spyta, spytam. Okej, tak też zrobimy. Idziecie za mną, idziecie. Hmm, kwatermistrzu.
Ty naprawdę zabiłeś tych wszystkich plugawców. Nie myślałem, że to możliwe. Z pewnością potrzebujesz po tym wszystkim zapasów, prawda?
Spokojnie. Tak jest. Tak jest, Jezu, kiedy to było, mordo? E, czy masz coś dobrego, czy nie, niekoniecznie? Niby ten długi miecz... Aha. Hmm. Tak szczerze mówiąc... Szczerze mówiąc... Jezu, sto dwadzieścia osiem? Ale to by było niezłe. To by było niezłe, nie powiem. sześć czterdzieści, okej. Pancerz kolczy. Niestety, wszystko dla nas za silne. Znaczy za ciężkie, jakie za silne. Hmm. No dobra. Chyba nic tutaj ciekawego nie będzie tak w sumie. Księga Techniki Tajemnych. Ciekawe. O, tu sobie weźmy. Prezent zawsze. Na propsie. Dobra, ale z kim mam tutaj pogadać? No, zaraz sobie pogadamy, tylko...
Tylko, tylko patrzę, czy tu nie macie jakichś zamkniętych skrzyń czasami, może co? Nie, nic z tych rzeczy. Okej. Zakładam, że z tobą pewnie.
Witaj z powrotem, przyjacielu.
Aha.
Z pewnością uraduje cię informacja, że krąg jest na dobrej drodze do odzyskania dawnej świetności.
No, cieszy mnie. No właśnie.
Z Orzammaru? Naprawdę?
Mhm.
Wzbudziłeś moją ciekawość.
No wiem.
Powszechnie wiadomo, że krasnoludom brak zdolności w kierunku sztuk magicznych.
Ale jakiś wyjątek, co?
Nigdy nie uda się jej rzucić choćby najprostszego zaklęcia, nieważne jak bardzo będzie się starała.
Ej, no nie przesadzaj. No właśnie, to cię powinno zaciekawić jeszcze bardziej.
Fascynujące.
No.
<laughs> Przypuszczam, że krąg będzie zaszczycony.
Mhm. Hmm. Eee, chcę się uczyć, to cel godny szacunku.
Nikomu nie mogę odmówić możliwości podjęcia nauki, niezależnie od tego, czy chodzi o krasnoluda, czy człowieka.
No właśnie.
Nie należy utrudniać dostępu do wiedzy tym, którzy jej pragną.
Oho. I to sensowna odpowiedź. Dobrze.
Powiedz Dagnie z Orzammaru, że ścieżka, którą pragnie kroczyć, najeżona będzie trudnościami.
Tak, myślę, że się ucieszy.
Ale jeśli mimo to się zdecyduje, krąg chętnie otworzy przed nią swoje podwoje.
Myślę, że się ucieszy na pewno.
Będzie mieszkała i studiowała razem z wyciszonymi, a później być może także z uczniami.
Hmm.
A, gdyby tylko krąg był w lepszym stanie. Obawiam się, że może być zawiedziona, gdy już tu przybędzie.
Ej, nie przesadzaj. Hmm.
Na pewno będzie to bardzo interesujące. Mogłaby nam wiele opowiedzieć o naszych krasnoludzkich sąsiadach.
No właśnie. No, ale to ja już lecę już, staruszku.
Tak, im dłużej się nad tym zastanawiam, tym bardziej mi się ten pomysł podoba.
To cieszę się, że się dogadaliśmy. Już myślałem, że będziesz czegoś chciał albo coś.
Przyszłość kręgu zaczyna przedstawiać się coraz korzystniej.
Okej.
Dziękuję. Życzę.
Tak jest. Eee, dobra. Jeszcze tutaj z Templariuszem zagadam. Znaczy...
Moi ludzie sprawdzili wieżę.
Aha.
Straszny tam bałagan, ale byłeś bardzo mm, skrupulatny.
Dobrze.
Jestem pod wrażeniem.
Okej.
A ja jestem wdzięczny, że się zjawiłeś.
Dobra.
W takim razie nie...
Dobra. I tutaj się na chwilę ten pożegnamy, ale to jeszcze nie koniec odcinka, spokojnie. Zobaczymy się na miejscu krasnoludów, żeby was po prostu nie za ten, nie zanudzać podróżą, bo jednak troszkę się zejdzie, jeszcze pewnie nas coś po drodze zaatakuje, więc widzimy się za chwilę. Okej, jesteśmy z powrotem. E, oczywiście jak na złość po drodze nic nas nie zaatakowało. Była dosyć spokojna droga, więc poszło w miarę szybko. Okej, Dagna.
Witam, czy mogę... O, to ty!
Mhm.
I minęło... Cóż, dość dużo czasu.
Tak jest.
Mam nadzieję, że wystarczyło, żeby dotrzeć do kręgu i wrócić z powrotem.
Tak jest, tak jest.
Proszę, błagam, powiedz, czy się zgodzili.
Mhm. Hmm. No właśnie.
Niechaj ci przodkowie błogosławią. Nie mogę w to uwierzyć. Od trzynastego wieku i czasów Ureldina nie było w kręgu nawet krasnoludzkiego obserwatora.
Nie ma za co.
Muszę się spakować. Nie, rodzice zaczęliby coś podejrzewać. Muszę ruszać natychmiast. Powinnam coś ze sobą wziąć, księgi czesne.
Aha. Hmm, no właśnie.
Oczywiście, nagroda. Właśnie wzięłam z magazynu trochę lyrium.
Lyrium.
To wystarczy?
Ojej.
Mam nasyconą lyrium runę, którą można zamocować na dowolnej broni oraz trochę używanego przez magów serum.
A.
Co wybierasz?
E, wezmę runę.
Proszę bardzo. Mam nadzieję, że to wystarczy za podziękowanie.
Tak.
Nigdy nie zapomnę tego, co dla mnie zrobiłeś.
Nie ma problemu, skarbie.
Jeśli odwiedzisz jeszcze kiedyś krąg, może się tam spotkamy.
No, może. Okej, no i ukończono zadanie. Właśnie o to mi chodziło. I tutaj mamy kolejne zadanie do oddania. Filda. Mianowicie nie wiem, co było, jakie zadanie do oddania dla niej. Nadzieja matki wróci... A, Filda. Dobra. Mhm. Tak jest.
Wróciłeś. Wszyscy mówią tylko o nowym królu. Nie myślałam, że będziesz pamiętać o moim biednym synu.
No pamiętałem.
Dowiedziałeś się czegoś o moim Luku?
Przynajmniej przez chwilę. Hmm.
Hmm. No i co teraz powiedzieć? Skłamać, że znalazłem jego szczątki, czy prawdę? No zaryzykujmy, że prawdę.
Skróciłeś jego męki? Co masz na myśli? Zabiłeś mojego syna?
A jednak jej się to nie spodobało.
Ty potworze! Dlaczego? Co by ci szkodziło przyprowadzić go do mnie? Albo pozwolić mi pójść do niego?
Ech.
Niechaj przodkowie przeklną drogę, po której kroczysz. Nigdy więcej...
Tak, za to, dlatego sobie wczytamy. Tak, coś myślałem, że tutaj będzie podchwytliwe. No dobra, to spróbujemy inną. Inną stroną. Tak, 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 tak.
Dowiedziałeś się czegoś o moim Ruku? Och, mój biedny chłopiec.
Hmm.
Przeczuwałam to, ale...
No, przykro mi.
Chciałabym móc zobaczyć go jeszcze ten jeden, jedyny raz. Proszę.
Hmm.
To dzieło mego męża, pierwsza wykuta przez niego tarcza. Ja nie mam już dla kogo jej trzymać.
Okej.
Chcę, żebyś ją wziął za to, że ryzykowałeś, aby przekazać mi te wieści.
Hmm. O, Wayne się zgadza, spoko. Ukończono, otrzymano przedmiot. Eee, tarcza raka. Ojej, słabiutka. Słabiutka, no szkoda. Wayne się zgadza, no cieszę się niezmiernie. No ale co, chyba będziemy powoli kończyć, nie? Um, co nam tu zostało? Pieśń w głębinach? To jest ciekawe. W domu nauki. Hmm, na arenie prób. Hmm. To też jest ciekawe. Ale dobrze, na dzisiaj to tyle. Ja... Co będziemy w następnym odcinku robić? Pewnie jakieś questy poboczne albo coś w tym rodzaju, bo prób- będę próbował je zrobić. A ja sobie tutaj pozwiedzam, pootwieram zamknięte skrzynie, które zostawiłem. I może zrobię jakieś questy poboczne, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Albo przynajmniej przygotuję się do, do nich. No pomyślę, zobaczymy. A na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie. Komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!